No zobaczcie, jak pada, wygnało mnie. Normalnie dzisiaj pogoda nie dopisuje na takie projekty. No siema, siema, tutaj kamera nam się zapodziała. A była w ogóle na działce i kilka dni tutaj nie nagrywałem nic. A zobaczcie, jaki tu projekt powstaje. Później się najwyżej wklei. Walczę tutaj drugi dzień, praktycznie to już, już jest trzeci. Jednego dnia to wykopałem. Tutaj zrobiłem takie podstawy z bambusa, ale tu takie pręty wbiję. W momencie, kiedy to się obsunie po zimę, na pewno się troszeczkę obsunie i to będzie podtrzymywać. A później zobaczymy, no w każdej chwili mogę coś tam podlać, czy betonem, czy, czy czymś. Zobaczcie, miałem jedną taką bryłę posadzić, ale zobaczcie, jedna wielka tafla korzeni. Męczyło się tutaj to. Wezmę nożykiem i poprzecinam to na dwie części, albo i nawet na cztery. Tak jak poprzecinałem to trawkę. I posadzę to w kilku miejscach tutaj, niech ona zagarnia, bo to jest zagarniająca roślina. Tak zwany tymianek. Nawet pachnie. Może być jako przyprawa. I tutaj posadzimy w kilku miejscach. Nie da nic się zrobić, zobaczcie. Będzie się totalnie męczyć. Nic, zero ziemi. Jedna wielka bryła, zobaczcie. I wygląda to w ten sposób. Tu zbiornik ten, który już wam tam wcześniej pokazywałem. czterysta sześćset litrów chyba on ma. Tutaj. Teraz obsadzamy to trawami. Bardziej tutaj celuję, żeby to trawami było obsadzone niż kwiatami. Mamy tu macierzankę, mamy tutaj barona, tylko to pamiętam. I reszta to są trawy. Tam jest floks i ja nazywam, nazywam cmentarnik. Podest dzisiaj zrobiłem, ale dwa razy mnie deszcz tutaj już przegonił. No zobaczcie, jak pada, wygnało mnie. Normalnie dzisiaj pogoda nie dopisuje na takie projekty. Fajnie, że pada, deszcz jest potrzebny, ale nie dzisiaj. I tutaj układamy tutaj. Kaskada się leje tam od góry. Zakręt malutki i przychodzi tutaj do tego zbiornika, się wlewa. Nie podoba mi się tylko to, że strasznie widać to folię, ale poukładamy, poukładamy tymi kamieniami tutaj. To koro tak zwaną kamienną. A później jak to się zacznie rosnąć, to już można będzie kombinować.
Co jeszcze? Tu kupiłem jedno, jedną sadzonkę tej, tej sinicy. Niebieska, coś tam, coś tam i podzieliłem ją na cztery i też ją zaraz tutaj gdzieś wsadzę, umieszczę. Popatrzę, dziesięć razy tutaj zmieniam pozycję tych kwiatów. Mniej więcej wielkościowo i, i gabarytowo. Ale wszystko tutaj ma być po prostu trawy i płożące. Sto ziemi, zobaczcie ile tej ziemi zostało mi. Już jeden taki koszyk tam jest, koszyk. Yy, tutaj porozsypywałem, a z tym muszę no niestety coś pomyśleć, a już stoi drugi dzień, więc kółko już się powoli robi. Ale ubiję skrzynkę z drzewa, z desek i tutaj zrobię to skrzynkę tutaj i wtedy możemy tutaj coś też obsadzić jakimiś ładnymi kwiatami. Ma dzień budowy trzeci. Przyciszę to. Trzeci dzień budowy. Wygląda to tak. Jeszcze kilka tutaj takich poprawek muszę zrobić. No poleciałem tutaj totalnie w trawy. Tak jak widać, różnego rodzaju i macierzanki. No i bluszcze, bluszcz, czyli ja nazywam go cmentarnik. Będzie bardzo ładnie się tu spisywał. Tu jak widzicie jest godzina dziesiąta i tutaj już jest cień, się powoli nam łoży. Później ten cień znika. Słoneczko z drugiej strony będzie świecić, czyli takie miejscówka tutaj jest półcienista. Tutaj na końcu no cień będzie raczej. Raczej cień będzie. Myślę, że bluszcz będzie rósł. Nie wiem tutaj to, tą trawę, czy będzie rosła, czy nie, czy będzie kwitła. O floksa. Na działce też mam w cieniu tego floksa, więc, więc też bardzo ładnie rośnie, więc on się będzie tutaj płożył. Bardzo ładnie będzie szedł po tych kamieniach. Będę tylko tutaj podcinał, wycinał, żeby, żeby tutaj nie zarósł tutaj po całości, bo on potrafi naprawdę za, za, zarosnąć tutaj po całości. Tutaj nasi byli. Monsterek. To tak wygląda. Jeszcze kilka tutaj, że tak powiem, niespodzianek zrobię, czyli oświetlenie. No i jakieś życie trzeba tutaj wrzucić. Kolega mnie namawia tutaj na karasie. Nie jakieś tam rybki kia, kio, czy jak tam zwał ze sklepu zoologicznego, bo to podobno nie przeżyje. A nie chcę tego łapać, więc trochę tam mułu się na pewno pozbiera z tych części roślinnych tej biomasy, więc one potrafią nawet tam w mule sobie żyć. No tak to wygląda tutaj. Mówię, jeszcze tutaj kilka takich poprawek. Jakieś oświetlenie solarne chcę wrzucić też, żeby to było tutaj Podświetlone. Co jeszcze mogę powiedzieć? Że zdziwiony jestem, tutaj lampa nam ta świeci. Zobaczcie, i, i bardziej bym wolał, żeby to było moje te, te światło, które by można było wykomponować gdzieś, ładnie to podświetlić, ale niestety tutaj próbowałem wczoraj i, i no jest jasno. Od tej jednej lampy tam jest druga lampa. No napuszczę dzisiaj wody. Włączę tutaj tę to filtrację, zobaczymy jak to będzie dawać. Na pewno to zakwitnie. No ale nie będę się tym stresował, nie kwitnie. Jakiegoś może amurka wrzucę, który lubi tam te glony jeść, zżerać i zobaczymy jak to będzie. Dobra, słuchajcie, tutaj na razie odpoczywam. Wody sobie tam zdążę jeszcze, jeszcze nalać. Muszę, zobaczcie, tą ziemię yy, gdzieś usunąć, a jest tutaj naprawdę, no myślę, że, że z pięćset kilo to na pewno. Dobra, a wymyśliłem tutaj tą skrzynkę, tak jak już wcześniej wam mówiłem. Idę zbić skrzynkę, jakiś tam prosty koryto. I tutaj tą ziemię usypię i tutaj będą rosły nasze, zobaczcie, te mieczyki. One tutaj mają takiego trochę cienia, mają trochę, trochę słoneczka, więc sobie tutaj radzą, więc na tej, na tym odcinku one będą tutaj rosły. Nie wiem jak to w zimie, czy te cebulki przeżyją, bo w Islandii nam poginęły wszystkie te, które były oczywiście w skrzynkach, a, a przeżyły te, które były w ziemi. No siemka, siemka, dzisiaj wróciliśmy z giełdy takiej zwierzęcej, kupiliśmy życie. Kupiliśmy pięć orw i dziesięć karasków, bo to będzie chyba najlepsze rozwiązanie do tego oczka. Mamy tutaj życie. Zobaczymy, czy przeżyją te, ten roczek. Dobra. Postaramy się teraz tu. Chodź tu, te. Naprawdę. No. Już. O, jak fajnie widać. <laughs>
On tak szybko idą.
Bo szukają miejsca, chcą się schować.
No i mamy. W poniedziałek kupimy tylko jeszcze pokarm, taki, który nie brudzi. Ostatnio byliśmy nad rzeką i szukaliśmy żaby, żeby zasiedlić te nasze oczko i zobaczcie, nie trzeba było jechać nad rzekę, bo złapałem żabę tutaj. Nie wiem, to nie jest ta wodna, ale będzie tam mieszkać. Żona już przyjeżdża, więc spokojnie porobiłem dziurki w tej folióweczce, więc będzie tam u nas mieszkać żabka. Tylko wrzucamy do, do tego naszego pojemnika tutaj żabkę. Muszę ją wyłapywać i wrzucić ją tutaj yy, do tej wody, żeby nie zaskoczyła. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, czy żaba umie pływać. O, jest, jest, jest. Hop. Mamy, mamy, mamy. Zobaczcie. Postawiłem. Zmęczyła się tutaj. Dobra, wrzucimy ją tutaj. Hop, poszła. O, żaba pływa. <laughs> Zobaczcie. Dobra, niech ona się tam zaklimatyzuje. Jest za roślinką. Być może, że ucieknie. Podejrzewam, że słuchajcie, na pewno ucieknie. Ale nara. Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Idziemy. Mam podwózkę stąd, ale chcę zmoknąć. Ale żabę mamy. Się denerwuję tutaj już. Chcę wyskoczyć. Oczywiście to nie jest żaba. Słuchajcie, taka wodna, więc łąkowa, więc być może, że tam będzie u nas mieszkać. Nie wiem w ogóle, czy dobrze robię, czy nie, że przesiedlam ją, ale kto nie ryzykuje, ten nie ma. Pada. Ale i tak jest fajnie. Nara.